Prezydent Andrzej Duda spotkal sie a ksieciem przebiegalo spotkanie Royalsa z polskim politykiem. Zaskakujaca wizyta ksiecia Williama w naszym kraju wywolala w mediach niemale poruszenie. Pomimo braku wczesniejszych zapowiedzi, nastepca brytyjskiego tronu zjawil się w Polsce w srode dwudziestego drugiego marca. Okolo godziny czternastej arystokrata wyladował na lotnisku w podrzeszowskiej Jasionce. W porcie lotniczy czekalo go oficjalne powitanie, na którym obecny był minister obrony narodowej, Mariusz Błaszczak. Po wyladowaniu syn króla Karola trzeciego spotkał się z grupą brytyjskich wojskowych. Odwiedził dwadzieścia jeden Brygadę Strzelców Podhalańskich, gdzie miał okazję porozmawiać z żołnierzami pułku The Queen's Royal Hussars, którzy stacjonują na Podkarpaciu. Potem przyszedł czas na kolejną część wizyty. Książę przeniósł się do stolicy, gdzie miał okazję spędzić trochę czasu z prezydentem Warszawy. Wraz z Rafałem Trzaskowskim William udał się punktu dla uchodźców, mieszczącym się przy ulicy Woloskiej. Poza rozmowa panowie znaleźli także czas na partyjkę ping-ponga. Wbrew wcześniejszym zapowiedziom wnuk Elżbiety drugiej pojawił się w naszym kraju bez małżonki Kate Middleton, co od razu stało się źródłem rozmaitych plotek. Po tym jak drugiego dnia pobytu w Polsce brytyjski książę złożył wieniec przy grobie nieznanego żołnierza, udał się na oficjalne spotkanie z prezydentem R P, jak podała kancelaria prezydenta. Tematem rozmowy polityków była pomoc humanitarna dla walczącej Ukrainy. O szczegółach dyskusji jednak niewiele wiadomo. Bowiem jak tłumaczył w stacji T V N dwadzieścia cztery prezydencki minister Marcin Przydacz, szef Biura Polityki Międzynarodowej, pewne kwestie nie mogły zostać poruszone ze względu na restrykcyjne zasady obowiązujące członków rodziny królewskiej. System władzy brytyjskiej skonstruowany jest w taki sposób, że król, następca tronu o polityce nie dyskutuje, wyjaśnił ekspert. Oczywiście w mediach pojawiło się mnóstwo zdjęć z tego spotkania. Fotorelacja opublikowana została także na oficjalnym profilu Andrzeja Dudy. Książę Walii przekazał podziękowania dla Polaków za ich hojność i gościnność, można przeczytać na Twitterze Kancelarii Prezydenta. Choć podczas tego typu spotkań na szczycie nieraz dochodzi do niezręcznych sytuacji. Tym razem na szczęście obyło się bez większych wpadek.